Firma, która można powiedzieć jako pierwsza dała przykład, że można realizować wspólnie z miastem różnego rodzaju inwestycje. Jest taki przykład partnerstwa publiczno-prywatnego. Cały czas ten skwerek, ale też z tyłu te parkingi były takimi terenami, które były zapomniane. Często właśnie różnego rodzaju wyboje, błoto, brak dojazdu. Natomiast udało nam się stworzyć przestrzeń bardzo ładną, przyjazną. Z jednej strony oczywiście z tyłu parking i dojazd do apteki, co jest bardzo ważne, bo dzięki temu te lokale, które tutaj są, one wszystkie mogą lepiej funkcjonować. Mamy też parking, który służy zarówno gimnazjum, jak i mieszkańcom, ale z drugiej strony to była pierwsza część inwestycji, którą chcieliśmy zrealizować i ta inwestycja była w połowie finansowana właśnie przez miasto i w połowie przez spółkę. Cała ta inwestycja kosztowała około 600 tysięcy złotych. Natomiast potem okazało się, że, i tu dziękuję za tą inicjatywę, że z tej kwoty, którą wcześniej mieliśmy zaplanowaną do inwestycji, ponieważ udało nam się taniej zrealizować tamtą inwestycję, został pomysł, aby ten skwer zagospodarować, aby on żył, aby go oddać mieszkańcom miasta i osiedla. I tutaj dziękuję za ten udział spółki, bo muszę Państwu powiedzieć, że projekt, całkowicie za projekt tego miejsca odpowiadała właśnie spółka. Potem to oczywiście zostało sfinansowane. Całość inwestycji, łącznie ten skwerek to jest około ponad 400 tysięcy złotych, łącznie to jest 1 000 000 złotych, z czego spółka do całej inwestycji dołożyła 42% wartości, więc bardzo się cieszę i bardzo serdecznie dziękuję Panie Prezesie, że udało się to zrealizować.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Chciałem powiedzieć, że miasto Radomsko ma świetnych włodarzy, że rzeczywiście to jest dla nas pewnego rodzaju zaskoczenie, że my udając się tak z ulicy z prośbą o to, żeby można było tutaj zaprojektować gdzieś otoczenie tego budynku, który kupiliśmy od państwa Mickiewiczów tam kilka lat temu. No i oczywiście Mieliśmy w planach, żeby może stworzyć jakąś taką unikatową usługę, nawet można powiedzieć, że na skalę Polski unikatową usługę, no bo aptek Drive jest bardzo mało w Polsce, no a Radomsko już taką aptekę ma. No, można powiedzieć, że nie tylko to jest dzięki temu, że mamy budynek, który się nadaje, ale właśnie dzięki temu, że stworzyliśmy to partnerstwo publiczno-prywatne i udało się część tego parkingu tak zaprojektować, żeby można było zorganizować ten podjazd pod aptekę. Także byliśmy zaskoczeni i w ogóle jesteśmy zaskoczeni poziomem prowadzonych negocjacji. Naprawdę jest to bardzo wysoki poziom. No i oczywiście no, w biznesie to może nie jest takie niespotykane, ale z politykami no to spotykamy się często z jakimś takim barierą, której się trudno pokonać. U was naprawdę tej bariery nie ma i fajnie się rozmawia. Także zachęcam jeszcze oczywiście innych tutaj mieszkańców, czy najemców, czy ewentualnie właścicieli tych budynków, żeby też pomyśleli o tym, żeby te ich budynki też pasowały teraz do tego miejsca. No ja jestem bardzo szczęśliwy, bo jak to myśląc o swojej nieruchomości, to też człowiek się stara, żeby te nieruchomości wokół, w tej nieruchomości też było jakoś fajnie. Nie kończymy tego myślenia o tej nieruchomości na granicy, prawda? Tylko żeby wszystko, co się wokół znajduje, żeby było na tyle przyjemne, żeby ludziom tu się przyjemnie przychodziło i żeby fajnie sobie z tego używali. No szczęśliwy też jestem, że dzieci tutaj są, bo to był dylemat projektując, czy to właśnie ma tak wyglądać, czy inaczej, tu były jakieś rozmowy. No i fajnie się złożyło, że akurat to jest otwarte na wakacje, dzieci z tego korzystają.
Już wielokrotnie mówiłem od momentu, kiedy się pojawił przedsiębiorca i mówiłem o tym, że w taki sposób chciałbym realizować inwestycje i dlatego też zachęcam wszystkich innych przedsiębiorców, którzy mają pomysł na to, coś chcą zrobić, a jednocześnie chcieliby dołożyć, to na pewno to będzie zachęta zarówno dla władz miasta, jak i dla radnych, aby do takiej inwestycji dołożyć. Bo myślę, że inwestycje, które są współfinansowane, to z jednej strony pokazuje, że one są potrzebne dla mieszkańców czy przedsiębiorców, ale z drugiej strony jest to zachęta dla radnych, aby wybrać dany projekt, aby go realizować wcześniej niż wszystkie inne projekty, które takiego wsparcia nie mają. Tak, dlatego mówię o tych dwóch miejscach monitoringu, że one są kanały cały czas stają do